O, Scooby, ta latarka daje po oczach. Ma jakąś super żarówkę? Kurczę, toksyczny świr! Wyrywamy z tej chaty i to szybciorem!
Jest mały problem.
Tylko bez paniki, cykory zawsze mają plan ucieczki! Kurczę, czemu ten świr przyczepił się akurat do nas, Scooby-Doo?
Licho wie.
Chyba już wiem czemu.
Jestem wychowawcą spod trzynastki?
Ktoś ją zamalował, gdy Clyde odnawiał obóz.
Gazu, Scooby! Kryjemy się w szopie! Zaraz dosiądziemy szybkich koni i pryskamy stąd.
Meleksy?
Clyde zastąpił konie meleksami? Skoro życie daje nam w kość, to zabierajmy stąd nasze kości! Trzymajcie się!
Scooby!
Nie pękaj, piesku! Wrócę po ciebie!
Zasilanie.
Chyba... O kurczę, już gorzej być nie mogło. Scooby!
Brawo!
Super!
Patrz! Potwór dał dyla!
Tak, a to pech, serio.
Niesamowite! Jakaś toksyczna substancja przeżarła całą strukturę molekularną tego...
Meleksu?
Właśnie!
No to Clyde nie będzie zachwycony.